Wiele rzeczy w moim życiu zostało uzdrowione przez tą drogę. To jest niesamowicie taka długa opowieść jakoś, ale wiem, że, a nie, prawda, nie myślałam w ogóle o, o zgromadzeniu wcześniej, ale to jak przyjechałam, chyba w szóstej klasie, przyjechałam do Stanów, przeżyłam taki niesamowicie trudny czas. Ja nie mówiłam językiem, miałam nie skończyć szkoły, bo po prostu no, nie radziłam sobie. I po ósmej klasie, gdzie miałam już powiedzieć, że jak się nie skończę, to muszę w wakacje iść do szkoły. Myślałam, no jejku, no, je, no nie chciałabym. I jakoś, jakoś to wyszło, że tak może na najniższych ocenach przeszłam, skończyłam tą szkołę, ale no język, myślę, że język i taki może kultura, nowa szkoła i to wszystko tak da, dłuższy czas dawało mi taką trudność. Więc jak już poszłam, później jest high school, już po ósmej klasie jest, to tam sobie postanowiłam, no to ja dam wszystko z siebie. Jak moi rodzice tyle się starali, żeby tu przyjechać. No wierzę jakoś w to tego moc imigranta, że takie ludzie potrafią być znikąd i zrobić, dużo zrobić. Więc no przyznam się, że wzięłam się za naukę. Skończyłam cztery lata później. Skończyłam chyba dziesiąta z całej szkoły jako, nie wiem, myśląc sobie, że no, no mam tyle takich rzeczy przeciwko mnie, żebym nie mogła się dobrze mi być w szkole, ale no tak skończyłam szkołę już no, takie białe, z wyróżnieniami, z różnymi klubami. Tak dla mnie to był taki, taki, taki wielki trud, taka wielka droga, że jak już skończyłam to high school, to <laughs> powiedziałam sobie, że no ja muszę odpocząć. Jak szkoła to naprawdę... Aha. I wtedy sobie udowodniłam, że no, człowiek wszystko może, nie to ile, prawda, jako może to, że no, nie umiałam tego języka i nadal nie umiem, nawet mi się wydaje, że nadal nie umiem tak dobrze, ale no, wierzyłam w to, że siłę woli, więc to tak mnie nauczyło tego, że no, faktycznie to się da rady. I z jednej strony no, takie dobre oceny, mogę iść do której szkoły chcę sobie, prawda, ale z drugiej strony a, nie, już nie, nie miałam tej siły, to byłam tak wypalona, powiedzmy, wypalona, wypalona tym wszystkim. Więc tak to i takie inne też wy, może wydarzenia złożyło się jakoś w to, że takie problem, potrzeba zmiany, potrzeba, potrzeba i to też był czas a, Może początki wojny w Iraku to było też i to taka wdzięczność się we mnie odezwała też jako do kraju, że, że no moi rodzice i rodzeństwo, no, no Pan Bóg wiele im dał i, i wiele tak zawdzięczamy też dzięki właśnie stanom, gdzie, gdzie jesteśmy i gdzie naprawdę żyje się nam dobrze. Taka wdzięczność się odezwała też, że no w imieniu całej mojej rodziny też jakoś chciałabym oddać. Chciałabym jakoś może małą cząstkę tego tak podziękować. Więc to się odezw- taka wdzięczność się odezwała. I też no, no poza tą szkołą. I wiele takich, no i też jako młody człowiek tak się pragnienie, no, zwiedzić świat, żyć, że, robić rzeczy, których żaden człowiek nie marzy o. Ta, to dalsze pokonywanie siebie. A w tym moim małym, powiedzmy krótkim życiu w wojsku, nie to, że no, wiele czuję się, że zrobiłam tyle rzeczy, których no, żaden człowiek, by większości ludzi na świecie nie może zrobić w całym swoim życiu. Takie, takie, no, takie doświadczenia. Więc że nie dość, że jest ta bogatość doświadczeń, ale też niesamowicie odkryłam a, wartość człowieka, ważność człowieka. Nie to, że ja sobie byłam gdzieś tam, nie wiem, chodziłam po górach i tam gdzieś w oceanie sobie bywałam i to jest po prostu... O, te, mogłam sobie jako człowiek w wojsku, to też mamy niesamowitą taką wolność. Mamy, no jedziemy sobie, mamy, powiedzmy, mamy urlop, no to sobie jadę gdzieś, gdzieś po świecie dalej i mogę sobie robić, no tak doświadczać e, takie może rzeczy, których no ludzie, pod, prosty człowiek to by nigdy może nie, nie mieć szansy, bo go nie stać, ale jak jesteś no, człowiekiem, no nie masz domu, płacą ci za jedzenie, płacą ci za mieszkanie i wszystko masz tak załatwione. I tu pensję zbierasz, no i teraz jak młody człowiek to myślisz, prawda, jak tym żyć. I, i w tym wszystkim moim takim może, w tych doświadczeniach, w tych wycieczkach jakichś, które miałam okazję, to widziałam, że brak człowieka. Tak niesamowicie tak doceniłam moją rodzinę, doceniałam każdego człowieka, że żadne miejsce, gdzie bym na świecie nie była, co bym nie widziała, co bym nie zrobiła, to wszystko tak by nie ma smaku, nie ma wartości, nie ma takiego szczęścia w tym, jeżeli tam nie ma właśnie drugiego człowieka, z którym się podzielić, doświadczyć i dla którego to by nie, nie robić, jako to wszystko, no bez człowieka, no to wszystko piękno świata nie ma znaczenia dla mnie, tak. I to wszystko mnie nawet taką, może odebrało chęć, żeby w tej chwili taką chęć, żeby już nie potrzebuję już nic widzieć, nic, nic no przecudów, nie wspinać się na Mount Everest, nie potrzebuję rzeczy takich, nie potrze- chcę być właśnie z ludźmi, tak, tak, no właśnie tu jest skarb i tego się nie znajdzie samemu tak w świecie, z daleka od bliskich, ludzi potrzebujących.